Oto takisy, czyli ostre chipsy. A ja tu mam wodę. I zrobię szybkie parę chipsów. Zjem se i widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, no to tu jak widzicie mamy te takisy. Jak widzicie, są oryginały. Tak wyglądają w środku. I widzimy się zaraz, jak już będę nagrywany stamtąd. Jak widzicie, widzowie, tutaj mam wodę. I zobaczymy, będzie mi potrzebna. Ja mam takiego jednego takisa. Trochę parzy, także no. Dzięki. Zostawcie suba i łapkę w górę. Pa.